Witajcie w ostatnim z odcinków zwiedzania zachodniej i południowej części Cypru. O, cześć kociaku. Dziś zabieram Was do Nea Pafos, jednego z najważniejszych stanowisk archeologicznych na wyspie. Słońce, historia i tajemnice starożytnych ruin to wszystko czeka na nas. Gotowi? No to ruszamy. Zacznijmy od kosztów. Wstęp na stanowisko archeologiczne Nea Pafos kosztuje 4,50 euro dla osoby dorosłej, a dla dzieci poniżej 12 roku życia wstęp jest bezpłatny. Biorąc pod uwagę ilość atrakcji, jest to naprawdę przystępna cena za podróż w czasie. Miejsce w tym roku obchodzi 60-lecie rozpoczęcia odkrywania go przez polski zespół archeologów. Od 1980 roku Nea Pafos zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Nea Pafos to miejsce, które było kiedyś jednym z najważniejszych miast starożytnego Cypru. Dzisiaj znajdziemy tu ruiny wspaniałych budowli, przepiękne mozaiki i mnóstwo opowieści sprzed wieków. Ale zanim zaczniemy, jeśli lubicie podróże i historię, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Nea Pafos powstało prawdopodobnie pod koniec IV wieku przed naszą erą, kiedy Cypr znajdował się pod panowaniem hellenistycznym. Miasto miało być nową stolicą wyspy i pełniło tę rolę przez wiele wieków. Największy rozwój przeżywało w czasach rzymskich. To właśnie wtedy powstały imponujące budowle, których pozostałości możemy podziwiać do dzisiaj. A teraz przenieśmy się do najciekawszych zakątków Nea Pafos. Dom Tezeusza. To ogromna rzymska willa, prawdopodobnie należąca do rzymskiego gubernatora Cypru. Jej najbardziej znaną ozdobą jest mozaika przedstawiająca Tezeusza walczącego z Minotaurem. Budynek miał wiele pomieszczeń otoczonych kolumnami i dziedzińcami. Mimo upływu czasu fundamenty i układ pomieszczeń pozwalają wyobrazić sobie dawną świetność tej rezydencji. Zaraz obok znajduje się nieco mniejszy dom Aiona z wysokiej klasy mozaikami. Dom Dionizosa to najbardziej znany budynek archeologiczny w Pafos. Była to luksusowa willa, której nazwa pochodzi od wspaniałych mozaik przedstawiających Dionizosa, boga wina i zabawy. Mozaiki te są jednymi z najlepiej zachowanych na świecie i ukazują sceny z mitologii greckiej, takie jak triumf Dionizosa czy porwanie Europy. Kolorowe kamyki tworzą niesamowite wzory, które nawet po wiekach zachwycają swoją precyzją i kunsztem.
Odeon. Niewielki teatr z II wieku naszej ery, zbudowany z wapienia. Mógł pomieścić około 1200 widzów i wykorzystywano go do przedstawień teatralnych oraz debat publicznych. Wędrując po stanowisku archeologicznym nie sposób przeoczyć latarni morskiej Pafos, która dumnie wznosi się nad ruinami. Została zbudowana w XIX wieku przez Brytyjczyków i do dziś jest ważnym punktem orientacyjnym w mieście. Jest to także świetne miejsce na zdjęcia, zwłaszcza o zachodzie słońca. To już koniec naszej podróży po Nea Pafos. Dajcie znać w komentarzach, czy chcieliście zobaczyć to miejsce i jakie stanowiska archeologiczne najbardziej Was fascynują. Jeśli film się Wam podobał, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!